Następne są trzy komentarze właśnie odnośnie tego czekania u Konka i wszystkie trzy mniej więcej na tym samym polegają. Pierwszy jest ogólnie to nie polecam kupywać od Konka, drugi fun fact, dałam mu miesiąc temu donate i prosiłam o ołówki, Konek nie dosyć, że nie przeczytał donate'a, nie dał mi włosów do teraz oraz trzeci, on jest oszustem, bo czekam na sopelki już 3 miechy. Długość czekania na daną rzecz z donate'ów jest różna, ponieważ nie zawsze daną rzecz się posiada oraz nie zawsze daną rzecz można gdziekolwiek zdobyć. Na przykład u mnie osoby chciały sople, załóżmy, albo elektro, a ja ich po prostu nie posiadałam i przez praktycznie miesiąc szukałam ich na grupkach oraz nawet na moim serwerze na Discordzie. Oczywiście nie znalazłam odpowiedniego unikatu i napisałam do tej osoby, czy może być coś w zamian. Więc to nie jest takie hop siup, jak wam się tylko i wyłącznie wydaje. Druga rzecz, youtuberzy nie siedzą 24 godziny przed komputerem oraz nie siedzą 24 godziny przed MSP. Mamy swoje własne życie, jakbyście nie wiedzieli. Ja na przykład sama dla siebie chciałabym obejrzeć jakiś serial, chciałabym się spotkać ze znajomymi, chciałabym porobić zadania domowe, których mam pełno, a niedługo wystawianie ocen, chciałabym sobie pograć w jakąś inną grę bądź cokolwiek innego. A wam donate'ów nikt nie każe dawać i robimy to tak naprawdę swojej własnej woli, bo nie każdy ma bazarek. Co najlepsze, w jednej odpowiedzi komentarza, który został napisany na tej grupce, jest: można czekać nawet rok. Długo się czeka, często trzeba dopłacać, bo na przykład wczoraj były UFO za 10, ty je kupiłaś za 10, a on ci każe dopłacić 5. Z tego, co pisałam z Konkiem, takiego czegoś nie ma, a nawet jeżeli Konrad się spóźnia z dawaniem czegokolwiek, bo ja wiem, że on się spóźnia, bo ja też się spóźniam, ale Konek naprawdę się spóźnia. To z tego, co mi powiedział, nawet wynagradza jakoś te osoby i dostają jakieś gratisy, kiedy muszą bardzo długo czekać, oraz powtarza, że jeżeli komuś wisi bardzo długi czas kat bądź cokolwiek innego, żeby dał znać na przykład na Discordzie. Więc troszeczkę to jest XD.